Po pierwsze chciałbym pochwalić nasz referat kultury za osiągnięcia.
Dobry wieczór Państwu. Nazywam się Czesław Czarkowski, jestem, reprezentuję Towarzystwo Przyjaciół Warszawy, oddział Bródno.
Jestem dyrektorem Domu Kultury Zacisze.
Jestem radną w tej dzielnicy i przewodniczę Komisji Edukacji i Kultury.
Jestem dziennikarką, pracuję w telewizji.
Jestem pracownikiem Spółdzielni Mieszkaniowej Bródno.
Jan Wieczorek, przewodniczący Społecznego Komitetu Budowy Muzeum Komunikacji.
A ja nazywam się Mieczysław Zakrzewski.
Jestem prezesem oddziału Bródno Towarzystwa Przyjaciół Warszawy.
Patrzę na panie ze spółdzielni.
Nazywam się Jadwiga Krawczyk, jestem pracownikiem Robotniczej Spółdzielni Mieszkaniowej Praga.
Warto, żebyśmy się konsultowali, tym bardziej, że spółdzielnie mieszkaniowe też mają bardzo interesujące programy kulturalne i warto, żebyśmy się po prostu tutaj uzupełniali.
Wszystkie sprawy związane z oświatą, kulturą, sportem są mi bliskie.
Przychodzę tutaj jako konsument, konsument sztuki, kultury.
Targówek Publiczny jest taki zaścianek, jeśli chodzi o kulturę.
Biblioteka na Targówku tworzy siedemnaście placówek i one są jedną biblioteką.
Mieszkałem tu piętnaście lat i pamiętam, że różne rzeczy tu uprawialiśmy, ale kultura nie interesowała nas szczególnie.
Po kulturę też jeździłam na drugą stronę Warszawy, <laughs> na drugą stronę Wisły, przekraczałam tę granicę.
Ja tylko powiem, że pieniędzy nie ma za dużo.
Największy ośrodek na świecie kultury, cywilizacji gdzie powstał? U Stanisławskiego w szopie na działce.
Mieliśmy na cały rok, na cały rok trzysta tysięcy złotych, w tym sto trzydzieści tysięcy idzie na organizacje pozarządowe i sto siedemdziesiąt tysięcy zostaje na cały rok. W tamtym roku budżet referatu kultury wynosił osiemset pięćdziesiąt tysięcy. Więc to pokazuje, jaka jest skala, skala, skala kryzysu. Natomiast my się nie poddajemy i, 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 i będziemy się starali realizować przynajmniej te najważniejsze projekty.
Ja chciałbym, żeby w tym programie naszym na rok dwa tysiące dwunasty na pewno nie zabrakło tych imprez kluczowych, czyli Dni Targówka, imprez kluczowych realizowanych również przez Domy Kultury, czyli Artystyczny Targówek realizowany przez Dom Kultury Zacisze i Turniej Rycerski przez Dom Kultury Świt. Warto, abyśmy w jakiś sposób się zsieciowali i te osoby, które mają dostęp do poczty elektronicznej, jakby Państwo pozwolili, byśmy może te, tymi mailami się wszyscy wymienili, bo to też trzeba będzie dokonać, tak jak my dzisiaj dokonywaliśmy bardzo trudnego wyboru.
Za małe, naprawdę małe pieniądze robimy.
Ja, ja, ja pamiętam, że za małe pieniądze, bo pamiętam, że dosyć niewielkie pieniądze Państwo od nas.
No tak, a to jest integracja Park Biecha, Rampa i osiedla.
Yy, jak, naj, jak najbardziej, jak najbardziej myślę, że to jest...
No bo jesteśmy bardzo gospodarni.
Koniecznie. Tym bardziej, że już są, są już efekty z poprzednich imprez, więc już jest na czym wesprzeć.
No więc właśnie, myślę, że tu też jest jakieś, jakieś pole do współpracy i, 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 i też liczymy tutaj na Państwa sugestie, ale tak naprawdę liczymy od wszystkich Państwa na różnego rodzaju e, propozycje.
Zapytam Państwa może trochę przewrotnie, gdy powiem Frank Sinatra, z czym się Państwu to kojarzy?
Przedstawienie.
Targówek. Targówek zdecydowanie. To było przedstawienie. Chcielibyśmy w Teatrze Rampa, by tak wspaniałe wydarzenie jak wizyta Franka Sinatry w Teatrze Rampa na Targówku i inne wydarzenia tego kalibru były włączone w działania, w strategię dla, dla kultury dzielnicy Targówek.
Możliwe są również takie działania, które nie wymagają nakładów. Na przykład uważam, że istnieją na terenie dzielnicy, czy to w domach kultury, czy w szkołach, zespoły amatorskie, których oferta kulturalna jest na wysokim poziomie.
Jeżeli na Targówku, a była taka próba z piekarnią Szwedka, powstanie coś takiego, gdzie ludzie będą, gdzie młodzież założy sobie swoją własną Republikę Kultury, to ona będzie funkcjonować, bo oni sami tego będą chcieli, żeby posłuchać swojej muzyki, zobaczyć swoje, swoje performanse, pokazać swoje zdjęcia, pograć przede wszystkim swoją muzykę, bo to jest numer jeden, dziewięćdziesiąt procent aktywności młodych ludzi, a robimy różne programy w telewizji, robimy różne akcje e, kulturalne i muzyka to jest dziewięćdziesiąt procent. To jest mój taki postulat z doświadczenia, nie z teorii. Jak coś takiego im się zorganizuje, to może się okazać, że nagle na Targówku zacznie się dziać coś ciekawego. I to wcale niekoniecznie muszą być jakieś tam legendarne już pseudo-rozboje czy inne historie. I jeśli w coś takiego moglibyśmy się włączyć,
Spontaniczne, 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 tak.
o właśnie, spontanicznie, to my już nie spontanicznie, tylko konkretnie możemy dołożyć wszelkich starań, zebrać takie społeczności z innych dzielnic i to poruszyć. No,
Pokaż, co umiesz, kim jesteś, co zrobiłeś, bo gadać to można każdemu.
Tak naprawdę tą bolączką to jest jedno, to jest właśnie zorganizowanie, znalezienie miejsca na taki skład artystyczny. I to jest jedno z, jeden z takich priorytetów, ale to jest bardzo, bardzo, bardzo trudne, się okazuje. I chociaż mam nadzieję, że to się uda w końcu zrealizować. A drugie to miejsce dla seniorów, bo oni też nie mają takiego swojego, swojego miejsca spotkań.
Że te kluby seniora, które działają w Spółdzielni Mieszkaniowej Bródno, bo myślę, że w R S M Praga również działają, mają swoją wielo, wieloletnią trady-, tradycję. One działają od ponad trzydziestu lat już. Ci seniorzy się tam przewijają.
Ale ja tu się zgadzam z panem burmistrzem, że tu chodzi o coś takiego jak kochanu, coś nieformalnego. To nie tylko, że uniwersytet i po tym u nas zostaną, kawę wypiją, to tamto, też pogadają, kanapa i ale to chodzi o to, ja też właśnie tak sobie to wyobrażam, że młodzież ma tu miejsce.
Nie, żeby nikt ich nie zapraszał, tylko żeby oni sami
Tak, tak, że
Niech sami
siebie.
jest ta herbata nie za pięć, nie za siedem.
chcą, chcą po prostu.
Nie mówię u nas, ale że, że są takie miejsca, gdzie można się też samemu zorganizować, gdzie to jest tylko nasze.
A oprócz tego,
To już może na następnym spotkaniu, bo czas nas goni, pani.
Nie.
My się przedstawiamy się.
już koniec, już koniec. Dziękuję bardzo. Już więcej nie będę mówiła.